Lider węgierskiej opozycji Péter Magyar oskarżył rządzącą partię Fidesz premiera Viktora Orbána o przygotowywanie przeciwko niemu kampanii szantażowej. Według jego słów partia miała potajemnie nagrać wideo z wykorzystaniem sprzętu monitorującego, a nagranie to, jak podejrzewa, Fidesz planuje wkrótce upublicznić. Magyar poinformował, że do kilku dziennikarzy dotarło zdjęcie wnętrza sypialni z dopiskiem wkrótce, co jego zdaniem jednoznacznie sugeruje, że publikacja kompromitującego materiału jest już przygotowana. Przedstawiciele Fideszu stanowczo odrzucili zarzuty jakiegokolwiek związku z rozpowszechnianiem tego zdjęcia. Zgodnie z węgierskim prawem rozpowszechnianie zdjęć o charakterze seksualnym bez zgody osób na nich przedstawionych stanowi przestępstwo. Zarzuty pojawiły się w szczególnie napiętym momencie kampanii przed kwietniowymi wyborami parlamentarnymi. W ostatnich tygodniach wielokrotnie dochodziło już do ataków na aktywistów i kandydatów opozycji przy użyciu materiałów deepfake. Partia Tisza Petera Magyara w najnowszych sondażach wyprzedza już Fidesz. Po raz pierwszy od wielu lat Orbán staje przed realnie groźnym wyzwaniem. Sam Magyar założył ugrupowanie po wybuchu skandalu związanego z tuszowaniem pedofilii, który zmusił do dymisji dwóch prominentnych polityków bliskich premierowi.